Prawo i Sprawiedliwość płaci za transmisję mszy świętych telewizji Trwam. Czy to dobrze, czy niedobrze, pana zdaniem?
No to skandal moim zdaniem.
Oj nie, pan się nie pyta, to jest coś okropnego.
No ale jak to? No to w końcu msza święta.
No ja- Co? No, ale to do, w kościele są mszy święte.
No w końcu, no. No ale są tacy, którzy uważają na przykład, że no...
No to już ich zdanie jest, moje jest takie, że nie.
Bardzo niedobrze, dlatego że ja w ogóle uważam, że Kościół i państwo to są <laughs> zupełnie dwie różne rzeczy. I także nie, absolutnie nie jestem zwolenniczką zarówno jednych, jak i drugich, więc dlatego najlepiej, żeby się rozdzielili, a ja nie chcę mieć z nimi do czynienia ani z jednymi, ani z drugimi.
Partia władzy daje telewizji Trwam...
Kłamie.
Kłamie?
Kłamie.
Czy to dobrze, czy nie?
Źle.
Źle. Czyli powinni dawać na coś innego.
A jak najbardziej dzieciom niepełnosprawnym.
No nie, no to jest ROZBÓJ w biały dzień, to są państwowe pieniądze. Nic tutaj, cóż tu dodać.
Myślę, że PiS mógłby się zająć czymś bardziej wartościowym. Na przykład mógłby się zająć tym, żeby w przedszkolach dzieci były bardziej zaopiekowane albo miały większą świadomość tego, że mogą um, być ze sobą bliżej, mogą, mają wybór, um, nie są same, czyli mówię tu o pomocowych rzeczach dotyczących kształcenia, um, rzeczy dotyczących um, świadomości młodego człowieka w rozwoju. Myślę, że to się by bardziej przydało niż wykładanie na, na Kościół pieniędzy.
Uważam, że to jest sprawa rządu i ja już jestem za stara na to, żeby się wypowiadać na takie tematy. My na to nie mamy, zwłaszcza starzy ludzie, wpływu żadnego.
No ale rząd mówi, że właśnie ci seniorzy mają ten wpływ.
Żadnego. Cieszą się, że, że żyją jeszcze, że dostają emeryturę i niech tak zostanie.
Bardzo, bardzo niedobrze. No wie pan co, nie do końca jestem osobą, która e, nie chcę mówić, że popiera tą, tą stronę polityczną, ale chyba jest mi troszeczkę dalej, więc e, większość jakichś inicjatyw, e, które gdzieś tam e, dzisiaj są promowane przez nasz rząd, przynajmniej z mojej strony wymaga takiej głębszej analizy i jest mi, jest mi troszeczkę dalej.
Wiecie, ktoś jest wierzący, to dla niego dobrze, a ktoś jest niewierzący, to może wysłuchać albo nie wysłuchać, no trudno powiedzieć.
No dobrze.
Pewnie, że dobrze, msza jak jest. Dlaczego? Mszę każdy lubi słuchać. Ja lubię.
Jejku, nie wiem. <laughs> Nie wiem, bo ja ani tego nie słucham, ani tego.
Nie wiem, nie oglądam telewizji Trwam, ani tym bardziej mszy świętej.
Uważam, że po prostu każdy powinien sobie zarabiać na siebie i to tak powinno wyglądać.
Nie kocham Trwam, ale <laughs> trudno powiedzieć.
A nie lepiej na przykład...
nie oglądam, nie, nie oglądam Trwam.
Uważają?
Dobrze, dobrze.
Obywatele też są wierzący i płacą podatki, więc uważam, że w porządku.
Ale proszę pana, ja nie wiem, czy płaci po prostu. Ja nie wiem, ja tego nie znam, a wiem o tym, że prasa i, i, i telewizja kłamie.
No to trzeba za to, zapłata się należy.
Należy się zapłata. Ja oglądam na przykład.
No niedobrze.
Niedobrze, to na coś innego powinno iść, tak?
No oczywiście.
Potrzebujących zawsze, no ale i ci też potrzebują. Niestety, trzeba zapłacić za transmisję.
Naturalnie, wie pan, dzieci chorują, dzie- psychologia pada, więc na to możemy wydawać pieniądze, a nie na mszę. Każdy może iść do kościoła i się pomodlić.
Zdecydowanie.
A nie jest pani lekko zaniepokojona tym, że jednak to idzie z pieniędzy podatników?
Nie, no wie pan, no jestem, ale no widzę, że bezsilność jest, wie pan, coraz większa, bo lata mijają, wszyscy przyznają, że jest nie w porządku, natomiast no rządzący mają na tyle większości, że nie możemy z tym nic zrobić, prawda? Tylko mówimy, że jest nie w porządku, mówimy, że to jest niewłaściwe, mówimy, że to się powinno zmienić, tylko konia z rzędem temu, kto to zmieni, tak? Więc trzeba czekać do tych wyborów nieszczęsnych. A jak będzie? Nie wiem.
Oczywiście lepiej, dużo lepiej.
Dużo lepiej jak na coś innego.
Dużo lepiej. Czasem szukam w programie, czy coś jest trwam do obejrzenia, nie, nie znajduję niczego.
Są pieniądze na szkołę, na, dla nauczycieli. Będą mieli podwyżki niedługo.
Można by było. A jak ci inni, co się oburzają, płacą na jakieś, wie pan, głupoty, powiedzmy w, w moim mniemaniu, bo oni uważają, że ja płacę na głupoty.
I Kościół...
Tak naprawdę trochę się z tym nie zgodzę, bo zasilanie miejsc, w których ludzie modlą się, ja rozumiem, że wiara jest potrzebna, ale to niech każdy odnajdzie w sobie a, potrzebę bycia blisko ze wsze- z wszechświatem czy z tak zwanym Bogiem, a, niż zasilanie kościołów swoją energią. Myślę, że ta energia mogłaby być spożytkowana na coś o wiele bardziej wartościowego, jeżeli chodzi o rozwój młodego człowieka, starszego, jak i również dorosłego, bo mamy tak naprawdę też emerytów, którzy potrzebują zobaczyć trochę świata, odpocząć, należy im się dużo dobrego za to, co, co zrobili dla, dla kraju, tak uważam.
Troszkę dalej.
Czyli można by te pieniądze na coś innego przeznaczyć?
Tak mi się wydaje, tak, tak. Nie analizowałem tego jakoś szczególnie głęboko, ale chyba tak.
No na, że już na, na cele religijne to jakieś takie, e, które reprezentują konsensus społeczny, prawda, nie, nie na e, cele jednej grupy wąskiej religijnej.
To byłoby czy...
A, no to na pewno, Jak najbardziej. Jestem za.
To nie mam pojęcia, pewnie tak, ale nie mam pomysłu, na co można przeznaczyć.